Dzisiaj o ewangelizacji, czyli o tym, czy każdy jest powołany do głoszenia Ewangelii, dlaczego Kościół, pomimo tego, że w jednej wspólnocie potrafi być kilkadziesiąt osób, zaledwie jedna lub dwie z nich głoszą Ewangelię na ulicach, oraz czy ewangelizacja to jest tylko tak wąska dziedzina, że polega to na tym, że ktoś mówi przez mikrofon. O tym porozmawiamy. No i wypadałoby w tym przypadku zacząć od tego, skąd się wzięła. A wzięła się stąd, że Jezus Chrystus dwa tysiące lat temu zszedł na ziemię i poniósł grzechy człowieka, niemoce człowieka, choroby człowieka na krzyż. I w wyniku tego dokonało się tak zwane zbawienie, które umożliwia każdemu człowiekowi wejście do nieba, jeżeli ów człowiek uwierzy w to, co się tam wykonało. No i generalnie ewangelizacja jest jednym z podstawowych pojęć, jeżeli chodzi o funkcjonowanie Kościoła oraz funkcjonowanie ludzi wierzących. Dlaczego? Ano dlatego, że Jezus powiedział do swoich uczniów: idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. I generalnie wyglądało to mniej więcej tak, że ludzie wierzący, którzy uwierzyli w Jezusa, uwierzyli w Mesjasza, opowiadali o tym, co się wydarzyło na krzyżu, opowiadali o Mesjaszu, opowiadali o Jego zbawczym dziele i w ten sposób coraz więcej ludzi e, zaczynało wierzyć w to dzieło, coraz więcej ludzi miało utorowaną drogę do nieba i coraz więcej ludzi stawało się tak zwanymi uczniami, bo Jezus też powiedział, abyśmy uczy- czynili uczniami wszystkie narody, czy też powiedział, żeby ludzie wierzący czynili uczniami wszystkie narody, dlatego że biorę pod uwagę, że oglądasz mnie dlatego, ponieważ jesteś osobą niewierzącą bądź ateistą i nie wiesz, dlaczego tak naprawdę różni ludzie stoją gdzieś na rogach ulic i głoszą o Jezusie. Dlaczego wiem, że jest wiele takich osób? Ponieważ sam głoszę o Jezusie i bardzo często słyszę, jak ludzie mówią do mnie o tym, żebyśmy wrócili z mową o Jezusie do Kościoła. Tylko halo, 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 żeby zrozumieć, żeby, żeby zrozumieć to, po co to robimy, trzeba najpierw zrozumieć, że Kościół nie jest po to, żeby zamykać się w jednym miejscu i głosić do siebie samego o Jezusie. Od początku e, idea Ewangelii, czyli dobrej nowiny, zakładała przyprowadzanie kolejnych ludzi, którzy będą mogli wejść do nieba, bo tak naprawdę w tym chodzi o wieczność człowieka, więc trochę słabo by było, gdyby wierzący ludzie, czyli zbawieni ludzie, czyli ludzie, którzy idą do nieba, głosili do innych ludzi, którzy już i tak idą do nieba, że można wejść do nieba. No to by było bez sensu, więc wydaje mi się, że tym akcentem wątek logiczny mamy z głowy. Kościół na ulicach jest dlatego, ponieważ dzięki przesłaniu Ewangelii coraz więcej osób może dowiedzieć się o tym, że jest dla nich ratunek i może skorzystać z tego ratunku.
No i idąc dalej, generalnie ewangelizacja sama w sobie jest jednym z głównych zadań Kościoła na ziemi. Właściwie można by rzec, że Kościół, jedna z podstawowych rzeczy, powodów, dla którego Kościół istnieje na ziemi, to jest to, aby szerzyć Królestwo Boże, czyli dzielić się z niewierzącymi, z tymi, którzy nie uwierzyli, nie znają Boga, nie znają Jezusa, dobrą nowiną. To jest jedna z podstawowych jego funkcji. Druga z jego funkcji, która jest podstawowa, to jest funkcja, która dotyczy tego, że ludzi, którzy już uwierzą, wprowadza się w tak zwane uczniostwo, czyli wprowadza się ich funkcjonowanie w różnego rodzaju Bożych prawdach, które doprowadzają tych ludzi do tego, że w życiu są skuteczni, zwyciężają i funkcjonują według Bożych standardów. Ale gdyby nie te dwie funkcje, to tak naprawdę Kościół byłby zwykłym klubem, do którego można przyjść, jeżeli chce się mieć kontakt z Bogiem. Ale tak nawiasem mówiąc, Kościół w ogóle nie jest miejscem, do którego może przyjść każdy i od tak po prostu sobie mieć kontakt z Bogiem. Właśnie wszystko chodzi, yy, wszystko rozchodzi się o tę dobrą nowinę, o której wspomniałem wcześniej. Tylko człowiek, który przyjął dobrą nowinę, który przyjął ofiarę Jezusa, który przyjął to, co wydarzyło, wydarzyło się na krzyżu, jest w stanie kontaktować się z Bogiem, ponieważ mur nieprzyjaźni pomiędzy tym człowiekiem, a pomiędzy Bogiem został zburzony. No i w związku z tym <clears throat> Kościół to jest takie, to jest taka grupa ludzi, która szerzy dobrą nowinę. Bardzo wiele pytań jest do mnie, dlaczego mówię o tym, kładę aż taki nacisk na to, aby ludzie wychodzili i głosili tą dobrą nowinę na ulicach. Dlaczego mówię ludziom wierzącym, że jest to jedna z podstawowych funkcji, funkcji, jest naszym zasmarkanym obowiązkiem, aby na tych ulicach być i aby tą Ewangelię głosić. Robię to i mówię to dlatego, ponieważ po prostu to jest jedna z podstawowych funkcji, a dzisiejszy Kościół niestety, ale zapomniał, po co istnieje. W dużej, w dużym aspekcie, w dużej części zapomniał, po co istnieje. No i tutaj bardzo często pojawiają się różne e, twierdzenia, takie jak to na przykład, że nie, nie jestem ewangelistą, więc nie będę szedł na ulicę głosić Ewangelii. E, No i wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że nie tylko ewangeliści są powołani do głoszenia Ewangelii, bo po prostu ewangeliści są osobami, które są znacznie skuteczniejsze od innych w tym głoszeniu Ewangelii i przyprowadzaniu ludzi do Jezusa, wprowadzaniu ich do nieba poprzez głoszenie dzieła krzyża. A poza tym każdy wierzący człowiek jest powołany do głoszenia Ewangelii. Jeżeli uwierzyłeś, jeżeli przyjąłeś dzieło krzyża, to jesteś człowiekiem powołanym do głoszenia Ewangelii innym ludziom.
I tutaj idąc dalej, e, oczywiście za chwilę pojawiają się twierdzenia, że nie każdy jest powołany do głoszenia przez mikrofon. No i z tym absolutnie ciężko się nie zgodzić, ale e, tak naprawdę jeżeli chodzi o sferę ewangelizacji, lista prac, jakie można wykonać w tym zakresie, jest naprawdę, naprawdę, naprawdę długa. E, Poczynając od tego, że trzeba przywieźć i rozstawić sprzęt, aby ci, którzy właśnie głoszą przez mikrofon, mogli przez ten mikrofon głosić. E, Trzeba przywieźć i rozstawić, rozstawić stoliki, banery, e, są potrzebni ludzie od rozdawania ulotek, są potrzebni ludzie stojący za kamerą, są potrzebni modlitewni wstawiennicy, którzy pomimo tego, że nie będą głosić za kamerą, będą stać i się wstawiać na miejscu ewangelizacji. Więc tłumaczenie tego rzędu, że ja nie jestem ewangelistą, w związku z tym ja nie będę szedł na ulicę głosić Ewangelii, po prostu się kupy nie trzyma. Ponieważ z... pragnę zwrócić uwagę na to, że jeżeli jedną z podstawowych funkcji Kościoła jest głoszenie Ewangelii, no to ja się pytam, co robimy siedząc w kościołach i pijąc kawkę? Co robimy siedząc na spotkaniach i tworząc wzajemne kółka adoracji, kółka wzajemnej adoracji? Po co to i czemu ma to służyć? Wydaje mi się, że Kościół na dzień dzisiejszy troszeczkę minął się z powołaniem. I w dużej części po prostu nie chce wychodzić do ludzi, dlatego że w Kościele jest wielu ludzi wyizolowanych ze społeczeństwa, którzy po prostu znaleźli sobie bezpieczny zaułek w Kościele i dobry argument, żeby się z ludźmi nie kontaktować w postaci tego, że podobno nie są z tego świata. Trudno, że Jezus siedział z grzesznikami, z celnikami, siedział z ludźmi z tego świata, normalnie z nimi funkcjonował i żył, ale generalnie uważa się, że teraz jest taka magiczna funkcja, że chrześcijanin to ma być osoba wyizolowana. No i tutaj po prostu należy obalić tę tezę. Aby zrozumieć, po co to robimy, trzeba zrozumieć, że w momencie, jeżeli pierw szukasz Królestwa Bożego, jeżeli w ogóle jesteś człowiekiem skupionym na tym, żeby szerzyć Królestwo Boże, nieważne jak, bo formą ewangelizacji, zapomniałem o tym powiedzieć, są także pieniądze, które posiadasz. Możesz pieniądze, które posiadasz, przeznaczyć na to, aby ci, którzy głoszą Ewangelię, mieli do tego sprzęt, ulotki, też swój prywatny czas uwolniony, jeżeli mają go mało. I to też jest forma ewangelizacji. Więc generalnie błędnym jest spojrzenie i wąskie patrzenie, że ewangelizacja jest tylko głoszeniem do ludzi przez mikrofon, czy też prywatnymi rozmowami. To jest bardzo szeroka dziedzina. Jest to także redagowanie ewangelizacyjnych traktatów, pisanie książek, które mogą znaleźć się w szerszym gronie ludzi niewierzących i skłonić ich do tego, aby zbadali sprawę z Chry- Chrystusa. No jako że Kościół e, posiada tą podstawową funkcję, jaką jest ewangelizacja. Mówię dzisiaj ludzkim głosem o tym, żebyś wiedział co i dlaczego. Żebyś nigdy człowieku Boży nie dał się nabrać, że Kościół to jest takie miejsce, które ma się zamknąć same w sobie i ma nie czynić innych uczniami i są specjalni powołani ludzie do tego, aby to robić. Nie. Uczeń to uczeń. Jeżeli jesteś uczniem, jeżeli uwierzyłeś w Jezusa, jeżeli jesteś częścią Kościoła, to jesteś człowiekiem że powołanym, żeby szerzyć Królestwo na przeróżne sposoby. I czy tego chcesz, czy nie, to tego nie zmienisz, ponieważ podstawowe nauki Jezusa o tym mówią. I czy chcesz, czy nie, fakty zawsze będą takie, że Jezus posłał ludzi, aby dzielili się tym, co otrzymali na krzyżu Golgoty. Dzielili się dobrą informacją o zbawieniu. Więc tutaj to jest rzecz niezaprzeczalna. Pojawiają się także głosy, że po co mamy stać na ulicy, skoro w internecie jest większy zasięg. Coś ci powiem, jeżeli chodzi o duże miasta. Bo faktycznie, jeżeli chodzi o mniejsze miejscowości, może być tak, że człowiek z mniejszej miejscowości głosząc w internecie, ale głosząc, a nie dyskutując i przerzucając się wersetami z innymi oraz próbując zadźgać wzrokiem innego protestanta, który się z nim nie zgadza. Mówimy tutaj stricte o głoszeniu Ewangelii. To taki człowiek z małego miasta może mieć większe szanse dotrzeć do większej ilości ludzi niż wyjście na rynek swojej małej miejscowości, ogłoszenie komuś Ewangelii. Zgadzam się z tym. Natomiast jeżeli chodzi o duże miasta, to w miejscach centralnych w ciągu godziny lub półtorej przechodzą setki ludzi. I teraz, biorąc pod uwagę średni zasięg posta człowieka, który na Facebooku prowadzi normalne konto i nie jest jakimś super fejmem, który nie wiadomo do ilu osób dociera, to zasięg wygenerowany przez post w dwie doby waha się pomiędzy tysiącem a dwoma tysiącami osób, które zobaczą ten post, z czego algorytmy działają tak, że większość z nich prawdopodobnie nawet nie przeczytała tego posta, czy nie obejrzała tego filmiku do końca. A jeżeli chodzi o głoszenie na ulicy, w ciągu godziny przez centralne miejsca w różnych miastach przewijają się setki osób, tylko tak naprawdę, jakby się temu przyjrzeć i być szczerym samym ze sobą, bardzo wielu ludziom po prostu jest zimno i nie chce im się wychodzić do centrum miasta, więc wolą powiedzieć, że w internecie są większe zasięgi. Więc powiedziałem troszeczkę dzisiaj o ewangelizacji ludzkim głosem i wyjaśniłem parę kwestii, które jak widać w dzisiejszym społeczeństwie są po prostu sporne. A teraz pozdrawiam Was serdecznie i mówię cześć.